Siema, z tej strony R Z. W dzisiejszym odcinku będziemy otwierać sto <clears throat> darmowych stardropów. sto darmowych stardropów, no. Ale najpierw widziałem, że ktoś chciał I D, więc na razie daję z pobocznego konta, a potem dam z głównego. To jest poboczne konto. No i też będzie, i też możecie w-, pod tym odcinkiem w komentarzach napisać, czy ch-, czy, czy chcecie odcinki z pobocznego konta. A tutaj jest I D. Chwilę poczekam. Dobra, myślę, że wystarczy, też wcześniej mieliście. Dobra, więc no przechodzimy do stu darmowych stardropów. Ale po prostu będziemy robić je na czuja. Będę zgadywał, kiedy się skończą, ale no, chwilę to zajmie na pewno. No to lecimy. Bardzo rzadki. A. Na razie jakoś za dobrze to nie jest. A, ale w sumie też mogło być gorzej, wiadomo. Fajnie jakby poleciało coś, jakiś legendarny. O! Ja. Tak blisko. Ale za... Ja. Już nie mogli dać tego zadymiarza. No nie mogli. Szkoda. No jakby nie mogło podskoczyć do epickiego. To nie tak, z tych stu stardropów nie będzie legendarnego, to ja nie wiem. Tak też myślałem, że kilka gierek sobie zagramy, ale jak tak patrzę, to to o, to to może bardzo długo zająć, no bo, bo sa-, same otwieranie stu stardropów to trochę schodzi. Jednak. Więc po prostu no otworzymy stardropy prawdopodobnie i tyle. Ale ich jest. Uhuhu. Ciekawe, ile już otworzyliśmy. Nie wiem. Mm. O! O, Griff. Czy skin? Griff. Dobra, fajnie, fajnie. Tak ogólnie to... Yy, co się miałem mówić tylko, co? A dobra, nieważne, bo to... O, może mityczny? Nie. Ale z epickiego zawsze może Angelo. Aha. O. No jak? Na początku było od razu epicki, ale potem już nie podskoczyło. Ta emotka była idealna. Ty, u Jackie. Idealnie do tego pasowała. Bo smutna, że nie podskoczyło.
No więc to chwilę zejdzie i też... Yy, co ja miałem mówić, bo ja ciągle to zapominam. Yy, a, no tak jak mówiłem na początku... O, dobra, potem powiem. Legendarny. Może jakaś legenda fajna? Ech. Do tego to się nie spodziewałem. No, to jak mówiłem na początku, to po prostu będziemy te stardropy na czuja otwierać. Nie będzie wyświetlone, ile otworzyłem. Tylko będziemy to na czuja robić, tak jak mówiłem. Że po prostu to będzie na czuja i nie wiem ile otworzę, nie wiem ile do tej pory otworzyłem stardropów i wy też nie będziecie wiedzieć, tylko jak mówiłem, na czuja to robimy. Bo mi się tego nie chce montować. Ale to, to już pominę. <laughs> No. No na razie to najwięcej to jest emotek. A najmniej to legendarnych stardropów. No na razie to tak idzie, tak idzie, idzie, tak nie za bardzo. Ja. Yy, no tak średnio, no tak. Tak, tak, tak średnio bym powiedział, no tak. O, skin do Chestera. A bo ja mam Chestera, to git. Chyba ogólnie na tym koncie mam Chestera, wydropiłem jakimś cudem, nie wiem jakim, ale okej. Więc... O! No jak? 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 No, dużo emotek na pewno będę mieć po tym. Ale ile stardropów? O, o! No jak? Jak nie mogli dać legendarnego? No jak? Przecież było ewidentnie od razu mityk. No to... Aha, jeszcze... Nie, no ja... Ja, ja nie rozumiem, jak to działa. Mityczny stardrop, a oni mi dają skina za dwadzieścia dziewięć. O, przynajmniej kredyciki do Franka. Taki plus. Dobra, moneci, monetki. O, emotka. Jakby nie mogli dać tego epickiego. Po prostu nie mogą. O! Jakaś postać? Aha, monety, super. O!
Postać? Jest, Rico. Czy skin? Rico. Ta Rico nie miałem? Uuu! Ty! Ale teraz dało, widzowie. Dobra, i zobaczmy. Y, y, y. No w sumie wiecie, nie jest źle. To zawsze siedemdziesiąt dziewięć gemów do przodu. Tak? Tak. O, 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 aha. No po takich dropach no to się nie dziwię. Do tej pory mamy dwie legendy. To pamiętam przynajmniej. Yy, no tak słabo idzie na razie, ale no też nie jest źle. Też jestem trochę przeziębiony, dlatego tak dziwnie mówię. Otworzyliśmy nie wiem ile star dropów i nie będzie mi się chciało tego liczyć. A już minęło siedem minut. No. Jak? Jak? Jak otworzyliśmy pięćdziesiąt star dropów, to ja chyba... To chyba te, te odcinki z tego podzielę na dwa, tak szczerze powiem, bo to będzie za długo trwało. Dobra, robimy speedrun. Dobra. No, poczwórnie się otworzyło, ale już... O. Żeby się wszystko otworzyło i razem ze star dropem. No jednak to tak nie oddaje, jak myślałem. I te star dropy na razie też. Ale dobra. Lecimy dalej. Zobaczymy, co tutaj będzie. No, nie jest źle, ale no... No mogło być lepiej, mogło być lepiej. O, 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 o. W sumie to jest poboczne konto, więc ja tu na dużo liczę, jeżeli chodzi o postacie, ale postaci to na razie są tutaj dwie. Chciałem powiedzieć, że nie ma żadnej, ale to, e, to na szczęście jeszcze, to na szczęście nieprawda, bo był Griff i Rico. Więc no nie jest źle, ale mogło być lepiej. Jakby jeszcze dali jakąś legendę, to by było fajnie, ale jak tak patrzę, to chyba nie dadzą. Od razu mówię, że ten filmik będzie chyba taki długi, że to będzie tragedia. Więc chwilę wam zejdzie na tym oglądanie. Jak się wyrobię do dziesięciu minut na tym koncie, to będzie dobrze. Tak ogólnie. Dobra, lecimy. O, epicki, dobra, nieźle. Tutaj wszystkie dropy będę pokazywał, no bo może rzadkiego nawet coś wypadnie, bo ja nie wiem, czy ja mam wszystkie rzadkie postacie. A podobno chyba da się wydropić, ale nie wiem. Nie, nie wiem, nie wiem. Jak coś napiszcie w komentarzu razem z, czy chcecie, żebym nagrywał odcinki z tego konta pobocznego, czy nie.
Dobra. Zobaczymy jak... Ile jeszcze ich zostało. Ale jak tak patrzę, to chyba jeszcze trochę ich jest. No długo to trochę trwa. Nie powiem, że nie, no ale to jest sto stardropów jednak, więc no nie ma się co dziwić, no nie ma. Tak szczerze, tego jest tak dużo, że mi już się tego nie chce klikać. Powiem szczerze, że czuję, że ten odcinek będzie najdłuższy na tym kanale. Bo najdłuższy, który zrobiłem, to był z, ze Stumble Guys, gdzie miałem bodajże dwadzieścia tysięcy pucharków tych. Bodajże tak. To trwało dwadzieścia pięć minut, z tego co pamiętam. A coś czuję, że ten może i trwać nawet pół godziny. Nie zdziwiłbym się, oj nie zdziwił. O, ty, skończyły się. Przecież też kuzynka napisała jak z tymi stardropami. Więc no teraz zmieniam konto, no bo ja nie mam na tym Supercella, więc widzimy się za chwilę. Dobra, już jestem też. I jeszcze pousuwałem kilku znajomych, żeby było miejsce, żebyście mogli mnie dodać. Yy, więc się trochę zwolniło, ale nie wiem dokładnie ile, ale się na pewno zwolniło trochę. I tam pousuwałem ogólnie tych, którzy dawno nie grali. I, i też nie mają jakoś dużo pucharków, więc no. Takich pousuwałem. Też klub zmieniłem, bo mnie z tamtego wyrzucili. Więc no szkoda, szkoda. Ale dobra, nie będę przedłużał. A właśnie, miałem pokazać kod I D. No. Tutaj macie. Jak coś się zatrzymiecie i zobaczycie, ale musimy lecieć, bo ja nie chcę, żeby ten odcinek trwał wieczność. No bo chyba wiadomo dlaczego. No ciągle mi przychodzi coś. Dobra. Lecimy. Tutaj będę robił speedrun, ale jak tak patrzę, to to będą tylko ciągle takie stardropy. Jak zawsze na, na normalnym koncie głównym. Ale przynajmniej jakaś emoteczka może wleci. Dobra. O! Tysiąc kredytków może? No bo z mitycznego jest, dla mnie, przynajmniej u mnie jest duża szansa na tysiąc kredytów. Z właśnie mitycznego. Przynajmniej u mnie. Już kilka razy wydropiłem. Dobra. Lecimy. Na razie nic ciekawego. No najciekawsza to chyba była emotka.
Na razie. Ale dobra. Może jak nie będzie legendarnego Stardropa, to ja po prostu nie wiem. O. Może jeszcze się na tym odcinku uda Leona odblokować. Jakbyśmy odblokowali, nie byłbym zły. Ale chociaż wątpię. I to tak bardzo dobrze wątpię. Dobra. Lecimy, lecimy. Ale jak tak patrzę, to to na razie nic nie daje. Teraz pomału otworzę. Aha, no jeszcze lepiej. Po prostu jeszcze lepiej. O, epicki. Może kredytki? Aha. Tylko ja mam takiego pecha z, z tymi... O, tymi... Aha. Goblin Carl, super. Akurat jeszcze do Karla. A ja mam do Karla Leonarda. Super. Po prostu szczęście full. No, czemu to tak działa, że jak na początku będziesz miał epickiego, to potem już go nie dostaniesz? No, wyżej. O, mityk. Dajcie tysiąc kredytów. Mhm, skin. Ciemny Chester. Jakby nie mogli już dać tego ciemny duch... Y, nie. Leśny duch Chester? Coś takiego, nie pamiętam. Ale coś takiego chyba by miał. Ale nie pamiętam. No to przynajmniej dwadzieścia dziewięć gemów do przodu. No trochę więcej. O! U, dobra. Jest szansa na legendę, ale no wątpię. Aha. Dobra. Ale w sumie to też będzie szansa na legendę, no bo jak wydropimy jeszcze pięćset kredytów, no to jest Leon, więc legenda, no to jednak hehe. Będziemy mieli legendę. A potem chyba będę mieć do odblokowania Amber lub Angelo, nie pamiętam. Ale no jak Amber to będzie lepiej, no bo ten Angelo, no to jednak jest taki, jak już to na knockout, ale ja bardziej wolę piłkę, więc na przykład lepiej Amber mi wziąć, ale jak wejdzie Melody, to będę odblokowywać Melody, no bo ona ma trzy ulty od razu. W sumie nie na start, ale jak se nabije ulta, to ma od razu trzy, więc no to będzie dla mnie ten plus na piłkę. Ze, ze, że se wywalę do przodu ultem piłkę, yy, pojadę ultem i jeszcze strzelę ultem. Więc to jest po prostu no tysiąc I Q.
Dobra, lecimy. Ja chcę te tyl- ja chcę tylko pięćset kredytów lub pięćset kredytów i jeszcze Amber. To też by dobrze było, bo bym w następnym karnecie już miał prawie wszystkie postacie. Bo ja następny karnet będę kupował, więc no. Ale oczywiście znając moje szczęście, to oczywiście jakaś legenda dojdzie i nie będę mógł mieć sławy. Tylko oczywiście będę musiał się dalej z tym diamentem męczyć. No i to jest takie właśnie do kitu, że to ciągle dochodzi jakaś postać i to ci, którzy nie mają sławy, to jest dla nich minus, a ci, którzy mają sławę, mają plusa. I to ja walczę, żeby mieć tą sławę, ale o, epic, ale mi na razie nie wychodzi coś. Za chwilę to ja będę mieć chyba wszystkie te emotki. No nie zdziwiłbym się. Nie zdziwił. O, no, no, no dlaczego? Dlaczego? Muszą być przynajmniej dwa leg... O, dobra, to, to, to wybaczam, to wybaczam, jak do sama wybaczam. Jak do sama. Muszą być przynajmniej... Oj. Muszą być przynajmniej dwa legendarne stardropy, ale jak będą trzy, się nie obrażę. A mitycznych też trochę więcej, dajcie więcej, więcej. No, dlaczego? Ja chcę tysiąc kredytów, halo. Albo chociaż te pięćset, no. Tutaj dajcie pięćset. O. No, dla, dla, dlaczego? Dajcie chociaż te tysiąc kredytków. Tragedia. Po prostu to jest taki skam, że to szok. Dadzą ci od razu mitycznego i już się podkręcasz, że będzie legendarny, a to oczywiście nie, bo ci dadzą tylko mitycznego i to tyle. No i tak samo z epikiem, ale teraz chyba miałem go dopiero za drugim razem. No dajcie trochę z tych kredytów, ja chcę tylko Leona sobie odblokować. Ciekawe ile będę mieć potem monet. Na pewno dużo, a monety też się przydadzą. No ale jednak z tego mityka i legendarnego, no to wolałbym jakąś postać lub kredyty. No jak nie ma, nie ma co mówić, no. Jednak wolałbym to. Ale no jak patrzę na moje szczęście, to to jest niemożliwe. Więc no życie.
Ja myślałem, że, że otworzę te star dropy, jeszcze se kilka rundek zagram na pobocznym koncie, a to klapa. Też y, miały być odcinki z, z Farminga osiemnaście, ale na razie nie będę nagrywał, dopiero potem z tym ruszę i też, no, Farming osiemnaście wygrał. Napisałem właśnie pod tamtym filmem, że po prostu oj, ktoś mnie zaprasza, ale na razie... Aha. Co jest? Yy, Okej, lol. Nieważne, nie wiem, o co chodziło. Lecimy dalej z tymi stardropami, bo no nie ma czasu. Czekaj, mieliśmy jedną legendę, tak? Chyba tak. No to czekam na drugą. Ale chyba się nie doczekam. No dajcie legendę jedną. Albo chociaż te, tego mityka i pięćset kredytów. Też będę zadowolony. Ale znając Brawl Stars, no to oczywiście mi tego nie dadzą, no bo wiadomo. Brawl Stars to Brawl Stars i ci nie da. To co chcesz. No, ale rzadkiego ci da. I pięćset i pięćdziesiąt... A, no, nie, nieważne, chciałem powiedzieć, że i pięćdziesiąt monet, ale jednak... No, ciągle mi pi- przychodzi to coś z tego i w sumie tam mam to poboczne konto. Ale ciągle mi to przychodzi, mnie to wkurza czasami. Yy... Powiem szczerze tak. Ten opening jest do kitu. Strasznie do kitu. No bo co nam udało się wydropić? Tutaj to same emotki jakieś. Może te tysiąc kredytów, no. No dajcie tego legendarnego stardropa. Jest na niego dwa procent, czyli z moich obliczeń wychodzi, że na sto stardropów powinno być no dwa legendarne. Na gdzie mamy tego drugiego? Nie wiem. Nie ma. Przynajmniej będę mieć dużo monet na potem, żeby se poulepszyć zadymiarzy, bo u mnie jest kryzys. Tak samo z punktami mocy kryzys. I to taki dosyć ostry. Więc może coś, coś się uda. No tutaj już trochę tych punkcików jest. Więc otwieramy, otwieramy. Może jeszcze więcej tego wszystkiego. O, mityk. Jest, jest! Tysiąc stardropów z mityka, jest! Widzicie? Nie kłamałem, że z mityka da się tysiąc stardropów wydropić. Yy, co? Co ja gadam? Tysiąc stardropów. Matko jedyna. Yy, nie... Tysiąc kredytów z mityka. No. No nie. Matko jedyna. <laughs> Aha. Ty, ale szczęście miałem. To był akurat ostatni stardrop, te tysiąc kredytów i ja. Nie mam pytań, jakie to było szczęście. Po prostu nie mam. Ile mamy? Aha. No, z tymi monetami to ja nie mam się co chwalić. Ale jestem już mega blisko odblokowania Angelo. Może mi się uda nawet w tym sezonie. Ile mi brakuje? No, czterysta, dobra. To moment, policzę. Aha. No to <laughs> fest, fest mi się udało. Bo to będzie mi brakować... Ile? Bo nie pamiętam. A, dwieście, no dwieście będzie. Dobra, tutaj se Leona poulepszam. Nie wiem, na maksa go od razu ulepszyć? Tyle, ile tego mam? Dobra, lecimy. No. I to by było na tyle z ulepszaniem Leona. Leon też jest dobry. No, ale w tym odcinku to by było na tyle, więc nara.